Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Siemaneczko, witam w poniedziałek. O, tam jest pan logistyk, co ostatnio go chwaliliście, że tak dobrze, kurde, mu idzie nagrywanie. Zaraz mu dam tą kamerę i coś tam skomentuję, bo on to lubi tak się przyjebać z rana. Dobra, idziemy na górę. Yy, podjechałem, tak to Kamil tam trochę podjeżdżał. Pompy nam nie dali i by i tak nie dali. Także jedziemy z łychy na przerzuty, bo tu jest ciężko wjechać. Tu już tą stronę mam ogarniętą. A rajberkę gdzie mam? Tak z grubszego. Za dużo tu już nie będę kombinował, bo to nic nie da, bo to zjeżdża. Trochę tu te spawacze nam te łaty za blisko przyspawali, tak trzeba się prze... przeciskać. Ale jakoś tam dajemy radę. Wam powiem coś od, jeszcze odnośnie tego szalowania. Jeżeli tu jest, no tutaj mamy na dwadzieścia trzy od góry mamy tą y, żabkę, tak? No to w miarę nie rozpycha, ten szalunek trzyma pion, nie? Ale gdy tutaj już jest na przykład, bo ja to zrobiłem tu w sobotę jeszcze. W ogóle to powinno być dograne w sobotę, ale już nie było kiedy. Złapaliśmy tu szpaksem ścianę. I to, to, to jest, <laughs> teraz jak betonowaliśmy, to przekręciłem bez, bez peszla. No bo zrobił się kałdun, nie? Także no trzeba... Człowiek cały czas się uczy. Dobra, tu mam obsadzone jak zwykle gustki. Mniej więcej oś łaty. No i co, zacieranie tam, chłopaki trochę wibrują. Ale no to wszystko siada, nie? No coś tam, no coś tam zawibrują, no szczególnie chodzi o te, tu te dwa trzpienie jeszcze, bo one są, tam mają niby metr trzydzieści, ale jak idzie taki gęsty, no to no to co, to musimy to jednak y, zawibrować. Czy tak, czy tak wibrowaliśmy, no ale y, na pewno nie tak mocno wibrujemy jak wieniec taki w poziomie. Także jak wyjdzie, tak wyjdzie. Kamera na głowie, rajberka. O. No i idę sobie teraz tu z góry i sobie to po prostu przecieram. To jeszcze może chwilę obwiać, bo widzę, że Jeszcze się trochę się ciągnie. Dobra. No i tu jeszcze przyjdzie szóstka obmuróweczka taka między łatami, jak nam przyspawają. To to musi być równo z szalunkiem, także nie sobie wpaduje. No i no fakt, że to powinienem robić od dołu do góry, no ale już tak lejąc po kolei, to tu nie będę nie będę się tutaj nie będę czekał, żeby tam od spodu lać, bo to chwila, moment, tym bardziej tu są deski, to deski ciągną wodę. A, a chciałbym podziękować tam takiemu widzowi Dragon siedem osiem. Mam nadzieję, że dobrze twój nick, człowieku, powiedziałem. On przysyła mi tam różne takie grafiki. On tu zaraz, jak będę przy montażu, to wam na oś czasu walnę. I ten, i zobacz, ocenicie. Jest tam taka fajna, taka neon jakby, mur neonowy yy, z kielnią. No też to fajne jest, no. Koszulki też się biorę cały czas z panią majstrową, ale jakoś nie mamy weny, żeby tych koszulek znowu innych zamówić. Yy, on też mi ten, ten Dragon siedem osiem przysłał yy, tą głowę w betoniarce. No ocenicie, nie? No bo to no wszystko, człowiek by chciał wszystko zrobić, a na wszystko nie ma czasu. Dobra, tu tak jeszcze nie głaskaj, bo markę włożysz i to wszystko spuchnie. Rzucali dużo, dużo, a teraz już jest mało, mało. Dobra, nie będę wam tu jakiś efekt końcowy, bo to jest dopiero która godzina. Może dzisiaj jest za dwadzieścia pierwsza. No coś może jeszcze dzisiaj. A w sumie to, no to i tak. Jak spawacze robili, to musieliśmy cały agregat im przestawić. Piasek był na łysce, żeby nie zwalać, żeby dziesięć razy tego nie sprzątać. Że tu ustawić agregat tu na przykład i rapować, szprycować tą ścianę, to jest tam piętnaście minut i, i z ten, z Warszawy można tam coś działać. No, czy ja to zrobił teraz, czy kiedy indziej to... A niech se schnie, żeby nie było z dnia na dzień.
Kurde, zamówiłem te kubale dwie nowe. No z tymi kubalami to też jest tak. To jest kubala rdzewiejąca. Jeżeli ma pomalowany ten tutaj tą rączkę na niebiesko, to jest nierdzewna. A ta widzicie, ruda szmata ją zaczyna wpierdzielać. Redukuje masę po prostu. Dobra, tu się włoży martę. No, mamy tu taki płaskownik piętnaście, piętnastkę. Nie wiem, czy tu zero przecinek pięć centymetrowy jest. Tu mam ośłaty, mniej więcej na środku. Dobić to bez przesady. Jeszcze może wpaść samo. I wszystko. I mamy zalane. Tamto nawet z tamtej strony to trochę za długo czekałem na to głaskanie. Mam nadzieję, że to już nie, nie spęka, nie jest tak aż tak gorąco. Sprzątam to wszystko i idziemy. Co idziemy? No idziemy tam od tej ściany odstawiają i idziemy robić te szprycować. Jest godzina trzynasta dwadzieścia. No to myślę, że do czternastej to się ustawimy. No i ostatnio też tutaj o czternastej tą stronę szprycowaliśmy. No ile uszprycujemy, to uszprycujemy. No szkoda dnia, żeby jechać do domu. No, zszedłem z tego szczytu, tu sobie musimy podsypać, bo to wszystko jak złapie razem z tym, z tą wodą i później tego nie można odkuć. Chyba w tamtym roku tak na jednej hali zrobiliśmy, że chwatko, chwatko, szybko, szybko, a później kurwa ile kucio. Nie, tak było, nie? No, że ile kucio później było. A no, pod górę to ciężko. Obsypie się to. Betoniareczkę trzeba sprężarkę rozwinąć, dokąd węża starczy, gdzie agregat postawić. Powiem, że ten wąż nie... O właśnie ten, co go przysypujemy, to on tu na chuj jest potrzebny. Weź, a ciekawe, czy pójdzie ze złączką.
Pójdzie czy nie?
Nie nerwowo, tylko nie nerwowo, majster.
Jeszcze dalej? Czy starczy?
Cofnij, bo wepchnie w chujowe.
A wiem, ale wąż tak, ale czy jeszcze dalej ten? Sypiemy?
Też tam trzeba
Dobra. No. Był cały, a... Gdzie to kurwa stało, czy nie? Może? Może i ustoi. Związało na tyle, żeby to w końcu wykręcać szpaksy, te co tutaj wkręcałem w samo, jak to się mówi, w sam beton, bo ci co są, ci co tam długo już śledzą nie tylko mój kanał, to wiedzą doskonale, że szpaksy wkręcone w beton nie mogą być. Najlepiej je wykręcać jak najszybciej, bez peszli. No i tutaj jeden mi się oczywiście już się tak łeb opierdzielił, że, że będzie problem. Tam go wystaje i już nie ma go czym, nie ma jak go wykręcić. To ciężki temat będzie. No nie będzie ciężki, trzeba będzie. On w peszlu jest, to może jakoś, ale... Nie no, kurwa cęgami teraz tu się męczyć. Może jakby trochę go wykręcił cęgami, to by go wybił później. Tylko że on jest... On jest przez mur, to powinien... Ale już nie ma, nie ma... Nie mam tu w ogóle tego. Nie ma łba. Jak dopycham, to znowu się cofa. Panowie tam... Próbuję kantem jakoś to brać. Ale mówię, to już się skończył. To skurczybyk, no. O jest. Powoli widzę, czy idzie. Coraz więcej go wystaje.
Dobra, jeszcze jeden sposób. Nie no, cało nie będę tu nagrywał tego, bo ja nie chcę filmu z męczenia się ze szpaksem. Najgorzej będzie przez deskę. Jestem już z drugiej strony tam zdjęty. O kurde, tam jeszcze jedna mi została. A z jakiej to okazji? No ogólnie mam zdjęte. Nie popękało to. No zresztą nie ta temperatura też. Raz, dwa. Było to jakieś bardzo rzadkie. Także jest dobrze. Zostawiłem przedtem rajberkę, mówię w razie czego, żeby jakby coś trzeba było jeszcze przetrzeć. Że co? Panowie tam ile tylko węża potrzeba, to to napierdzielają i rapówka to akurat jest, tamten szpryc to jest najprzyjemniejszy w tych tynkach. No, na hali, nie? No bo to, no co my tu ma do wyzdeskowania? Tu te dwa okna, czy tam te wentylatory i, i te duże drzwi. I wszystko. No to to jest na pewno plus i metry. Jak to taka ekipa wpadła, co tylko tynkami się zajmują, to nic tylko tynkować. My to trochę musimy wprawy zawsze złapać, bo to człowiek pozapomina. Dobra, i to zostawiam wszystko tutaj na tym piętrze. Bo to będzie tutaj łyżką, akurat łyżka tak fajnie wchodzi. Dotąd dobrze dosięga. Po prostu to się wszystko zwiezie na dół. Właśnie to jest przekichany, że co chwilę to... Oje! Co chwilę to trzeba góra, dół, góra, dół. A z tym, z tym najlepiej abym se zszedł po, drab, po drabince. O, tu została jeszcze. To ani nie wyluzowane, ani nic. O, dzisiaj to też ten beton nie był za rzadki, to te, te peszle też tyle nie nawlatuje. To też inna robota.
Został mi ten jeden szpaks, no może się teraz wezmę. Tylko on chyba teraz gwint tylko mu trzyma. Już trochę go wykręciłem, no może spróbuję się przemęczyć, zaraz go uciąć czy wyrzucić, żeby po prostu nam roboty nie psuł. Bo znowu gdzieś będzie potrzebny. Ktoś go użyje i znowu będzie męczarnia. Te gwózdki, co mi pokazywały, gdzie mam marki topić. Och. Następny kawałek ściany oszprycowany. No tak można by, nie, dzisiaj to nie warto w ogóle tu zaczynać od godziny tam czternastej czy piętnastej tynkowanie ścian, bo to się mija z celem. Takie rzeczy to najlepiej od rana. Coś chmura idzie? Idzie chmura od Doroty. A teraz to może iść. Jeszcze by się przydało trochę wytrzeć te konstrukcje tam, ale to już po wszystkim, bo na razie piasek w łyżce. Bo dzisiaj to jeszcze pójdzie to na przykład z woda i pędzelek, no białe zostanie, tak jak tu. O. Tu było ładnie obmyte i no białe to może być, ale żeby nie było takie za cimci rymci zajebane. No, coś mi się tak kończy. Można to znowu, <laughs> będę musiał to przestawić tu, no ale no, no nic się na to nie poradzi. Ręcznie tego nie będę przestawiał, także no, jutro by mogło być przygotowane, no jutro trzeba ten szczyt rozebrać. No i też będzie trzeba go, ale nie no, szprycować to dopiero jak obmurówka będzie wszystko. O, już nie ma, ale myślę, że to co zostanie tu i tam i tak za Warszawą jeszcze trzeba jeszcze to jeszcze oszprycować. No tam wody trochę wleję jeszcze, to mu popchnie. Poczekaj, bo wodę ci leję, zaraz pójdzie. Popchnie to wodą, o, akurat nie zostało. Jakby zostało, to na zawsze można troszeczkę popsikać tak, żeby grubiej było i nie ma co towaru marnować. No to, nie no, w tym wężu no coś tam zostaje, nie, ale... Ale to jak woda pójdzie, to praktycznie takie popłuczyny, piasek zostaje i wapno trochę i, i wszystko. I mamy koniec dnia. Ile mogliśmy, to zrobiliśmy, coś tam przestawione. Jutro od rana plan jest taki, że tu będą rozbierać, a ja będę tu sam rzucał i ściągał i tyle no. Posprzątają, zanim tam posprzątają, to jest do dziewiątej, to wszystko zwieźć na dół, poczyść. Jak widać, konstrukcja umyta.
Jedziemy. Po zioło, jedziemy po zioło. Na razie pany, do następnego. Cześć. Jeszcze jedna sprawa. Podjeździk, o. Tak to wygląda. Na razie. Na razie jest dobrze, no. No już co możemy, to zaraz tu oczywiście składujemy. Żeby nie było, że tu coś ukrywam, coś maskuję. Jest jak jest. Woda nie stoi, ładnie tam płynie, także jest luks.